Chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, że od prawie dwóch lat piję kolagen. Na początku piłam go w takiej dawce, jak nam tutaj nasza firma sugeruje, czyli siedemnaście tysięcy miligramów. Po miesiącu widziałam naprawdę bardzo duże efekty picia tego kolagenu. Po prostu to było bardzo mocno widoczne u mnie, bo akurat tego kolagenu w pewnych miejscach mi go brakowało. Natomiast w tej chwili, po dwóch latach picia kolagenu, muszę Wam powiedzieć, że mam dużo ładniejszą skórę. Jest ona dużo lepiej nawilżona, odżywiona, wydaje się gładsza. Włosy, mam dużo lepszy skręt włosa. One są zdrowsze. Nawet jak myję włosy, to one mi po prostu mało co wypada, a miałam zawsze problem z tym, że podczas mycia włosów